Nadziewane mięso mielone, ziemniaki i buraczki. Co tu dużo mówić? Obiad był po prostu przepyszny. Zaczynam od mięsa mielonego, u mnie z łopatki. Dodaję drobno pokrojoną cebulę, czosnek, jajko, bułkę tartą, świeżą natkę pietruszki oraz przyprawy. Wszystko dokładnie mieszam, a najlepiej zrobić to ręką. A teraz będziemy nadziewać nasze mięso mielone. Najpierw odrobinę musztardy dla lepszego smaku i pozostałe składniki. Ser żółty, ogórek konserwowy, może być kiszony, cebula. Wszystko delikatnie zwijam, roluję i obtaczam w mące. Rozgrzewam olej i na mocno rozgrzany obsmażam z każdej strony, a później na tym samym tłuszczu podsmażam cebulę. Gdy się podsmaży, ponownie dokładam mięso mielone, zalewam wrzącą wodą albo bulionem, przyprawiam i wszystko gotuję do miękkości, aż zrobi się fajny sos. Tak wygląda moje danie po czterdziestu pięciu minutach. Do tego ziemniaczki, buraki lub inna surówka i mamy pyszny obiad.